Cześć piesełki i człowieki! Ja dzisiaj tak, wiecie, trochę w kwiatuszki, bo przywołujemy wiosnę. Myślę, że końcówka lutego to jest najwyższy czas na to, żeby przywoływać wiosnę. No ale oczywiście odcinek nie o tym będzie. Odcinek podesłała, w zasadzie pomysł na odcinek podesłała nam jedna z naszych obserwujących na Instagramie. Pozdrawiamy Tosię. Więc szybciutko się za ten odcinek wzięliśmy, bo faktycznie praca zdalna w temacie, w którym chcemy wychować szczeniaczka albo mamy w domu piesełka, to nie jest takie oczywiste, bo mogłoby się wydawać, że to jest dużo łatwiej, dużo prościej, no bo przecież jesteśmy cały czas w domu, przecież możemy tego pieska obserwować, przecież możemy go częściej uczyć toalety, no bo jesteśmy w domu i tak dalej. I wydaje nam się, że to jest łatwiej zrobić. No a potem <laughs> okazują się takie kwiatki, że na przykład taki szczeniak, który jest wychowywany od samego początku w taki sposób, że człowiek ciągle jest w domu, no bo przecież pracuje w domu zdalnie przy biurku, no to on sobie nie do końca radzi ze swoimi emocjami w temacie odpoczywania, nic nie robienia, a już nie mówiąc o tym, że kiedy ma zostać sam, to nagle jest panika, jak to, co się dzieje. Więc dzisiaj o tym pogadamy. Praca zdalna, a wychowywanie psa. No więc co jest fajnego i pozytywnego w tym, że pracujemy zdalnie? To już powiedziałam, mamy cały czas dostęp do psa. Co jest złego i źle rokuje na przyszłość, jeśli pracujemy zdalnie? To, że mamy cały <laughs> czas dostęp do psa. I już, dziękuję. Koniec odcinka. Nie no, żartuję, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że, a może inaczej. Najpierw się zastanówmy, jakiego mamy psa, bo jeżeli pracujecie w domu i macie pieska, który jest taką rasą do człowieka, bardzo przywiązaną, ciągle na kolanka, to faktycznie zrobić to, żeby on był samodzielny, żeby Wam ciągle nie zawracał głowy, będzie trochę trudniej. Jeżeli macie psa, który jest bardzo energiczny, gotowy ciągle do zabawy, do pracy, to znowu widok człowieka, który tu siedzi, się nie rusza za bardzo. W sumie to mnie nawet ignoruje. <laughs> Może być dla psa frustrujące i też może ciągle chcieć coś od Was, nagabywać do zabawy, ciągnąć za nogawki, szczekać i tak dalej. Dużo łatwiej będzie z piesełkami, które są takie mm, trochę kocie, trochę z dala od człowieka, to znaczy wiecie, leżę, patrzę na ciebie, wystarczy, że jesteś, ale żebyś z odpowiedniej odległości mi nie przeszkadzał. Trochę jak koty czasami mają, nie? Więc z takimi psami będzie łatwiej. No ale to nie jest powiedziane, że jak pracujemy zdalnie, to nie możemy mieć pieska przytulaska albo energicznego pracusia. No oczywiście, że możemy, tylko od początku musimy zrobić to z głową. Bo o ile jest łatwiej, będąc w domu, trochę nad psem zapanować, o tyle trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, czy wasza praca pozwala Wam na to, żebyście mieli ciągle przerwy? Wbrew pozorom yy, to jest gorzej, bo jeżeli Wy możecie cały czas odsunąć się od komputera, bo macie taki styl pracy, to i pies będzie z tego korzystał i Wy, mając to w głowie, że możecie, będziecie właśnie robić w taki sposób, że okej, chcesz pić, to chodź się napić, chcesz jeść, to chodź, się, e, chodź coś zjemy, chcesz na spacer, to chodź, pójdziemy się pobawić, bo przecież mam dziesięć piętnaście minut przerwy.
Więc nawet jeżeli macie taką pracę, że możecie non-stop odchodzić od komputera, proszę sobie wyznaczyć takie jasne bloki pracy. Zazwyczaj tak mają te osoby, które na przykład nie mogą cały czas odchodzić od komputera, tak? Bo mają jakieś na przykład spotkania online. Czyli ich praca polega na tym, że teraz mam półtorej godziny spotkania i przez półtorej godziny nawet nie mogę nic gadać do psa, no bo to mogłoby <laughs> dziwnie wyglądać, a potem mam piętnaście dwadzieścia minut przerwy i znowu mam kolejne spotkanie i znowu mam przerwę. Więc dobrze by było, żeby każdy, niezależnie od tego, który tryb pracy ma, ustalił sobie pewne schematy. Czyli pies musi wiedzieć, że jak wy siedzicie przed komputerem, to trochę tak jakby was nie było. To znaczy, że my wtedy psa ignorujemy, my do psa nie gadamy i my nie zwracamy uwagi na żadne, żadne zaczepki psa. I ja wiem, że to się może wydawać na początku takie trochę mm, biedny szczeniak, on potrzebuje siku, albo mm, biedny piesek, bo on się chce pobawić, a ja go olewam. No ale umówmy się, gdybyście faktycznie wyszli do pracy, to ten pies i tak by był sam. I tak jakby potrzebował siknąć, to by siknął. I tak jakby chciał się bawić, to by miał do wyboru bawić się sam albo nie bawić się wcale. Więc trochę musicie mentalnie być w pracy, czyli w innym pomieszczeniu niż pies. Czyli najpierw zaczynamy pracę jak zwykle od nas samych, od tego, żebyśmy zrozumieli, jestem w pracy przez najbliższe dwie godziny, mnie nie ma dla psa, choćby się nie wiem co działo. No jakby zaczął przegryzać jakieś kable z prądem, to może tak, ale to wtedy wiemy o tym, żeby zabezpieczyć mieszkanie, nie? Żebyście faktycznie mogli na spokojnie, nie zastanawiając się, jak usłyszycie dziwne dźwięki, co ten pies tam gryzie? Co, co, co on tam robi? Czy on się czymś oblał? No tak przygotowujemy mieszkanie, żebyście mieli czystą głowę tylko na pracę. Pierwszy punkt. Drugi punkt. No jak na to zareaguje pies? No umówmy się, gdyby to było takie proste, że ja siedzę przy komputerze. A pies mówi, o spoko, ona siedzi przy komputerze, idę spać, <laughs> to byśmy wygrali życie, no to bym to nie odpowiadała. Natomiast zazwyczaj to jest tak, że piesełki robią kilka rzeczy. Albo wpychają nam się na kolana, albo nas szarpią za nogawki, albo nas podgryzają po stopach, albo zaczynają na nas szczekać, albo przynoszą nam stado zabawek jeszcze najlepszych tych piszczących, no bo przecież wiadomo, że jak macie spotkanie online, to najlepiej, żeby pies wam piszczał zabawką, nie? I co w takiej sytuacji trzeba zrobić? Trzeba się odgrodzić od psa. I możemy to zrobić na dwa sposoby. Musicie sobie sprawdzić, który sposób będzie jakby łatwiejszy dla waszego psiaka. Który sposób lepiej dźwignie. Bo są takie psy, które wolałyby was nie widzieć. Czyli wtedy aranżujemy albo nasze biuro za zamkniętymi drzwiami, albo psu pokój gdzieś za zamkniętymi drzwiami i przez całe to nasze okno, w którym pracujemy, zamykamy psa w innym pokoju i pomieszczeniu. I od razu tłumaczę. To nie jest dla <laughs> niego żadna krzywda, okej? Jak piesełek jest zamknięty w innym pokoju, gdzie ma miseczkę z wodą, legowisko, zabawki, ciepełko, kocyk, no to nie dzieje mu się krzywda, spokojnie, dobra? Bo my tak czasami mamy, jak to? Ja mam go zamknąć w innym pokoju, biedny pies. Ale czemu jest biedny?
Nic złego się nie dzieje, spokojnie. To znaczy on pewnie będzie trochę płakał, pewnie trochę będzie świrował pierwsze, nie wiem, dwa, trzy dni, ale jeżeli zaczniecie tak robić od pierwszych dni, w którym szczeniak do, w których szczeniak do Was trafi, to będzie Wam dużo, dużo łatwiej. Aczkolwiek są takie pieski, które trudniej znoszą takie sytuacje i wtedy wybawieniem jest bramka. Czyli bramka albo taki kojec, który będzie odgraniczał przestrzeń Waszą od przestrzeni psa. To znaczy pies może być na przykład w jednym pomieszczeniu, w tym samym, w którym Wy jesteście, ale nie będzie mógł do Was podbiegać. Tym samym nie będzie Was gryzł, nie będzie Was szarpał za nogawki. Jeżeli wymyśli, to pewnie trochę będzie szczekał. No trudno, wtedy używamy słuchawek i jakoś to przeżyjemy pierwsze dwa, trzy dni. Natomiast niektórym psom faktycznie łatwiej jest znosić bycie samotnym, samodzielnym, jeżeli widzą człowieka, tak? Czyli widzę człowieka, nie mam do niego dostępu, ale dobra, zajmę się tu sobą, przynajmniej go widzę, a inne psy wolą Was nie widzieć, więc to sobie sprawdźcie. I teraz jednocześnie ucząc psa tego, że w tych moich blokach pracy ja nie mam z tobą żadnego kontaktu, nie gadam do psa, nic do niego nie mówię i tak dalej, uczymy go też pozostałych jakby bloków dnia, pozostałych schematów dnia. To znaczy psu będzie łatwiej znieść tą totalną ignorancję z waszej strony, jeżeli on będzie wiedział, co się dzieje przed i co się dzieje po tych wycinkach, w których was y, nie ma, bo pracujecie. Czyli na przykład budzimy się rano, pies ma pełno energii, więc oczywistym jest, że podczas waszego dnia pracy będzie was zachęcał do zabawy, bo on się nudzi, wyspał się, jest gotowy na działanie. Więc fajnie mu zrobić na przykład długi spacer, podczas którego go odpowiednio zmęczymy i ruchowo, i głową, i noskiem. Potem na przykład wrócimy do domu, nakarmimy psa, więc on już jest wybiegany, ma pełne brzu-, pełny brzusio i teraz uczciwie możemy od niego oczekiwać, że on powinien pójść spać. I jeżeli my w tym momencie wrzucamy go w ten blok, ej, ja idę do pracy, a ty sobie radź sam, no to z jednej strony jest większa szansa, że on faktycznie zmęczony i najedzony pójdzie spać, a z drugiej strony jest większa y, taka po naszej stronie uczciwość w stosunku do niego, że słuchaj, ja już zrobiłam swoje dzisiaj, tak? Pobawiłam się z tobą rano, nakarmiłam cię, pogłaskałam, poświęciłam ci czas, teraz ci już nie poświęcam czasu. No i znowu wpadamy w blok pod tytułem praca, o którejś godzinie ten blok się kończy, tak jak mówię, to jest bardzo indywidualne. I znowu możemy sobie zrobić na przykład piętnastominutową przerwę na siku, tak? Tylko ważne, że jeżeli macie krótkie przerwy w pracy, to żebyście za bardzo nie pobudzali psa. Bo niektórzy sobie tak myślą, a dobra, jak mam te piętnaście dwadzieścia minut, to się z nim pobawię, to z nim poszaleję jeszcze, broń Boże, w domu. I wtedy jaka jest sytuacja, że wy nakręcacie emocje psa, on się tak nakręca, rozkręca, energii ma pełno, jest gotowy do działania jeszcze bardziej niż piętnaście minut temu, a wy mówicie, dobra, ja mam teraz przerwę, wracam do siebie, a pies zostaje taki, huh? Ale jak to? Rozbawiłaś mnie, to teraz kontynuujmy to. Więc jeżeli już macie te piętnaście dwadzieścia minut, to albo zabierzcie psa na spokojny spacer, albo spokojnie z nim spędźcie czas w domu. Natomiast ja absolutnie nie polecam To nie tylko przy pracy zdalnej, ale zwłaszcza przy pracy zdalnej, w ogóle bawienie się z psem w domu w taki dziki szał. Jakieś rzucanie piłki po mieszkaniu, szarpanie, bieganie, ściganie się. Nie robimy tego. My chcemy, żeby pies kojarzył, że dom to jest miejsce takiego chillu i relaksu, więc jak chcecie szaleństwa, to na ogródku, to na spacerku, generalnie na zewnątrz. A w domu, jeśli się już bawimy z psem, to coś takiego spokojnego. Możemy zrobić z nim jakiś krótki trening, możemy się pobawić w jakieś zabawy węchowe, możemy się z nim pobawić w jakieś gry psie logiczne. E, tak, żeby on kojarzył, że aha, w domu jest raczej na spokojniejszych emocjach, a mogę sobie poszaleć na zewnątrz. Oczywiście pies powinien mieć dostęp do zabawek. Oczywiście pies powinien chcieć yy, i móc się tymi zabawkami bawić, ale samodzielnie, nie? Czyli jak on samodzielnie rzuca sobie piłką po mieszkaniu, to jest jego sprawa, niech sobie rzuca. No chyba że już Wam zaczyna po sufitach biegać, no to nie. Ale tak normalnie Wy nie dodawajcie tych emocji psu. Nawet jeżeli robimy przerwę, to robimy przerwę na takich spokojnych emocjach. Dlatego, jak już zostawiamy samodzielnego psa, albo takiego, który wkrótce będzie samodzielny, do zabawy w pojedynkę, to zastanówcie się, czym on się bawi. Bo jeżeli on ma faktycznie takie zabawki, które go nakręcają, czyli jakaś piszczałka, nie? Że on jest taki spokojny, ale nadepnął na zabawkę albo ją przygryzł i ona zapiszczała i jemu się odpala, to to nie jest dobry pomysł, <laughs> żeby on miał dostęp do takich zabawek podczas waszej pracy, ok? Raczej zostawiajcie takie zabawki, które będą psa właśnie wyciszać, jakieś kule węchule, jakieś gry logiczne, jakieś może kongi napakowane jedzeniem, albo w ogóle jakieś gryzaczki, bo to też są takie rzeczy, które będą trochę uczyły psa zajmowania się sobą, ale na tych spokojnych, wyciszających emocjach. No i najważniejsze na koniec, to między tymi kilkoma <laughs> zdaniami, które przed chwilą wypowiadałam, wybrzmiało. Czyli nie zapominajmy o tym, żeby uczyć psa samotności, czyli zostaje sam w domu, nawet jeżeli macie pracę zdalną, bo bardzo często mi ktoś mówi, że ja nie wiem, po co ja mam uczyć psa zostawania samego, jak przecież ja i tak pracuję w domu. No tak, ale kiedyś będę chciała pójść na zakupy bez psa, pójść do kina bez psa na randkę, niestety będę musiała pójść do lekarza, wyjechać służbowo, no cokolwiek, żeby pies się uczył, że są takie momenty, w których ten człowiek znika, nawet ten, który jest cały czas w domu. Bo często jest tak, że jak mamy parę i na przykład jedna osoba pracuje wychodząc, to dla psa to jest takie, a spoko, on albo ona codziennie wychodzą i jest luz. A ta druga osoba, która siedzi w domu, jak ona wychodzi, to pies nagle panikuje. Nagle jest takie, ej, czemu ty wychodzisz? Więc pilnujcie tego, żeby nie zrobić sobie z psiaka takiego przyklejonego do Was stworzenia, który po prostu jak mu znikacie z pola widzenia, to wpada w panikę, bo to nie jest zdrowe. Zresztą o tym był już film, pewnie tutaj gdzieś pojawi się karta. Więc pies się ma nauczyć przebywać z Wami w jednym pomieszczeniu oddalony od Was, na przykład za bramką.
Nauczyć się przebywać z Wami w mieszkaniu, ale być w innym pokoju, pomieszczeniu i nauczyć się przebywać w ogóle w mieszkaniu w domu sam. I najłatwiej też to zrobić w taki sposób, żeby non-stop nie gadać do psa. Bo ja wiem, że czasami jest tak, bo ja sama też tak pracuję, że wiecie, ja piszę jakieś maile, pies do mnie przychodzi i mówi, no co tam piesełek, co byś chciał pobawić się? Nie, to pobawimy się później, bo ja mam jeszcze maile do wysłania. On wraca za dziesięć minut, a wy za dziesięć mówi-, minut mówicie, dobra, to chodź, zrobimy sobie razem kawkę, a ty dostaniesz smaczka. No i nagle się okazuje, że pies nie spędza nawet piętnastu minut bez tego, żeby człowiek do niego nie gadał. I wtedy on się czuje takim pępkiem świata i wtedy on ma taką silną potrzebę tego, żeby cały czas była z nim jakaś taka, mogę powiedzieć dialog? O, mogę <laughs> powiedzieć dialog, rozmowa, jakaś konwersacja i on się wtedy czuje taki bezpieczny. No nie. Uczcie też psa tego, że jak otwieracie laptopa, to was nie ma. Ja już teraz ze Snickersem tak faktycznie mam, że jak ja siadam sobie, e, przy wyspie, otwieram laptopa, to on tak na mnie patrzy i aha, i idzie na legowisko. Bo już wie, że aha, nie pogadam z nią, ona teraz robi pewnie jakieś głupie, nudne rzeczy. Ale jak tylko zamykam tego laptopa albo odchodzę od y, biurka, od stołu, to on już jest w gotowości, nie? Czyli dla niego to jest sygnał, dobra, skończyła pracę, teraz możemy coś robić. Więc fajnie by było, żeby pies rozumiał takie sygnały. Jeżeli na początku jest Wam trudno taki schemat zbudować, to możecie to jakoś nazwać. I tak jak się mówi psu wychodząc z domu na przykład papiesełek, to tak samo możecie powiedzieć idę do pracy i otworzyć laptopa. I to jest ostatni komunikat, który pies usłyszy. Idę do pracy. Przez cały blok waszej pracy wtedy, kiedy nie będziemy mieć kontaktu z psem. Nie patrzymy, nie mówimy, nie gadamy, nie bawimy się, nie wychodzimy na spacer. A jak już jesteśmy w temacie wspólnej kawy, to chciałam Was poinformować, że od niedawna, jeżeli uważacie, że to, co robimy na YouTubie, jest Wam przydatne, Wam albo Waszym piesełkom i chcielibyście jakoś nam za to podziękować, to możecie postawić nam kawkę. Symboliczną. Aczkolwiek to jest taki jeden mały myk, bo bądźmy szczerzy, wszyscy wiemy, że z tej kawki to ona w jakiś magiczny sposób zostanie zamieniona na smaczki dla psa. Na bank tak będzie. Więc tam się nie rozpędzajcie, dobra? Snickers ma pojemność żołądka, znaczy pewnie dużą, ale my musimy trochę pilnować, żeby miał węższą, więc jest duża szansa, że kawki zostaną zamienione na jakieś smaczki, chrupki, gryzeczki, więc Snickers Wam z góry dziękuję. Co?
A gdzie tą kawę mają postawić, Ancymonie?
E, żeby nam postawić kawkę, wystarczy wejść pod film i tam będzie link. No przecież.
Tyle w temacie pracy zdalnej. I w ogóle chciałam tylko powiedzieć, że jak widzicie, jeżeli jesteście naszymi widzami obserwującymi nas na Instagramie, gdziekolwiek i macie fajowy pomysł na odcinek, to pisać nam. Nawet tu w komentarzach możecie pisać. Bo jak widzicie, jak, jeśli, jeśli <laughs> taki film nie powstał, bo bardzo mi przykro, albo w sumie to jest dobra informacja, że bardzo dużo waszych próśb o filmy kończy się tym, że mamy już taki film, mamy już taki film, mamy już taki film, ale próbujcie, próbujcie, my chętnie z tego będziemy korzystać. Jak nie mamy, jak uznamy, że pomysł jest super, jak jest to yy, do ogarnięcia na YouTubie i pokazania na YouTubie, no to proszę bardzo. Tosia, jeszcze raz dziękujemy, polecamy, mam nadzieję, że film się przyda. Smell you later. Ja tylko chciałam widzom powiedzieć, że jakby widzieli te konstrukcje, które tutaj się wydarzają, to może się okazać, że ten odcinek będzie bardzo ciekawy, bo na przykład mi coś spadnie na głowę. I oby to nie było najciekawsze z całego odcinka.
Już od ciebie zależy.
Ja mam kark z Labrador. Z Labradorem.